Wielu z nich do tej pory służyło Szatanowi z tak wielkim poświęceniu, oddaniem, budząc się, że on będzie nawet dla nich dobry, może był dobry na ziemi, dawał im bogactwo, sławę, zdrowie, podtrzymywał, że w tym momencie nie będą w stanie zerwać więzów, które on jak pająk straszliwy zarzucił na nich, upróczszy swoją sieć pajęczą, oblepiając ich ze wszystkich stron. A druga faza sądu ostatecznego, to już będzie akt Bożej sprawiedliwości. Już to Bóg powie w czasie tych trzech ciemności. Nie chciałeś, odrzuciłeś mnie, podjąłeś decyzję. Jesteś z tej ziemi zabrany. Nie nadajesz się do życia na niej, w tym szczęśliwym świecie, tym bardziej w niebie. I to będzie właśnie zarzęcie ziemi. Ziemia zostanie zrzęta, zostaną odłączone dobre ziarno od plew, które pójdą na spalenie w ogóle nieugaszonym, a zostaną, zostanie tylko dobre ziarno, które Bóg zasieje nam dobrej nowej Ziemi. A więc widzimy, że sąd ostateczny będzie i jednym, i drugim. Będzie najwyższym aktem Bożego miłosierdzia, a w chwilę potem, jak długą, tego nie potrafimy dokładnie określić, aktem Bożej Sprawiedliwości. Tych, którzy odrzucą ostatnią propozycję Pana Jezusa ku nawróceniu. On sam niestety będzie musiał odrzucić. Ale natychmiast ich nie zabierze z tej ziemi, chociaż mógłby to uczynić. To tak jakby Judaszowi powiedział. Judaszu, skoro podjąłeś taką decyzję, idź, idź. Czyń to, co masz czynić, czyń prędzej. Tak jak to było wtedy, gdy wyszedł z wieczornika opętany, czynić swoje, pokonać zdradę. Ci ludzie w podobny sposób, jak Judasz się zachowają, gdy odejdą z przed oblicza Pana, rzucą się z szatańską nienawiścią, no, ludzi Boga. I wtedy, jako opętani, nie będę już liczyli się z nikim ani z niczym. I to ich działanie może być straszliwe, druzgocące hmm. dla kościoła, dla wierzących. Posłużę się nimi szatan z jakąś wielką furią, czując, że czasu mam. Te prześladowania mogą być tak zeszli, że ze względu na wybranych będą musiały być skrócone. W jaki sposób Bóg je skróci? Posłużył się zaplanowaną od dawna asteroidą, olbrzymią która uderzy w ziemię z takim impetem i siłą, że nią zakołysza, wzbudzi jej konwulsje, różnych płyt tektonicznych, wybuchy wulkanów, wylewy oceanów i mórz słukujących setki kilometrów. Wybrzeży, lądów. I wtedy ci ludzie przerażeni będą szukali ucieczki. Trzy dni ciemności zakończą tę ich ucieczkę. Niestety w piekle. A teraz co do tych wybranych. Oni spotkawszy się z Chrystusem i stanąwszy na Sądzie Szczegółowym, wpadną w wielki płacz i żal. Prorok pisze, to będzie wielki płacz na całej ziemi. Co ja zrobiłem? To ja przez swoje grzechy miałem taki udział w męce Jezusa? To ja go biczowałem przez grzechy nieczyste? Koronowałem cierniem przez swoją pychę? Przebijałem do krzyża przez wszelkie swoje nieposłuszeństwa? To ja tak żyłem? A Chrystus Pan Spojrzy na tego tonącego we łzach jednego człowieka i powie: Dziecko, czy naprawdę żałujesz, że chcesz się poprawić? Dobrze, daję Ci szansę. I ci ludzie, gdy, gdy Chrystus Pan już zniknie, Rzucą się z takim entuzjazmem do poprawy życia, do przemian, że będzie to czymś cudownym. Ale wtedy zapragną zanurzyć wszystkie swoje winy w krwi baranka. Wiecie o czym myślę? Konfesjonal. Gdzie znaleźć wtedy kapłana? Kiedy już te prześladowania będą trwały, jedni się pochowają, inni będą zabić. Gdzie go znaleźć? Nie. I to będzie wielkim problemem. Dlatego też nasz ruch wzbudzony przez samego Chrystusa. Oni właśnie mówią, nasz ruch jest Kras Polski. Zachęca wszystkich, aby jak najszybciej, nawet natychmiast, bo nie znamy dnia ani godziny, wykorzystali okazję do spowiedzi generalnej. W tej chwili księża na nich czekają, jak nie w parafiach, to w klasztorach, to w domach emerytów. I chętnie Wszystkim usłużą. Trzeba się z nimi oczywiście umówić. Potem będzie to wielkim problemem. I najlepsze przygotowanie duchowe do tego spotkania z Chrystusem twarzą w twarz na solcie. To właśnie spowiedź generalna.